Pamiętacie, jak często mówię, że samochód ma jakiś problem z wilgocią, że możliwe, że stał gdzieś bez szyb czy coś? Widzicie to? No i teraz taki mały komentarz. Ostatnio mieliśmy Peugeota dla klienta, którego 508, który mówiłem, że nie podoba mi się wnętrze tego auta. Wygląda mi, że stało z otwartą szybą, z wybitą szybą lub coś w ten deseń. Pewnie słyszycie, że teraz pracują wycieraczki, napierdziela śniego, deszcz, deszcz ze śniegiem, nie wiem. No tragedia jest ogólnie dzisiaj, jak zwykle na moich weekendowych wyjazdach ostatnimi czasy. No auto tam jedzie, ma raczej stłuczoną przednią szybę, nie wybitą, lecz stłuczoną i na pewno nie ma lewej przedniej szyby i w takich warunkach podróżuje. Teraz sobie wyobraźcie, jaka tam się robi wilgoć, syf i wszystko. No i chcę wam powiedzieć, że to jest właśnie to, to są te momenty, to są te samochody, które mówię wam właśnie tak jak wcześniej. Gdzieś tam dziwne plamy, dziwna wilgoć, dziwny smród. Tutaj macie oto odpowiedź.